Cześć, nazywam się Łukasz, a w tym poradniku pokażę Ci, w jaki sposób zainstalować spolszczenie do Gothica dwa na platformie Steam. Wiele osób informuje mnie, że ma pewne problemy z tym spolszczeniem, bo a to nie działa dubbing, a to napisy lub polskie znaki w czcionce. Więc dzisiaj się tym zajmiemy, zrobimy wszystko po kolei, tak jak powinno być to zainstalowane. No i co tu jeszcze dodać? Po prostu przejdźmy do instalacji spolszczenia. Po pobraniu pięciu plików, do których linki są w opisie, wypakowujemy je. Pliki z katalogu Dubbing przerzucamy do folderu Data z głównego katalogu gry. Plik z katalogu exe przerzucamy do katalogu systemowego. Katalog Scripts przerzucamy do Work Data. Pliki z katalogu Textures kopiujemy do folderu Data. Cały katalog Video kopiujemy do katalogu Work Data. Teraz uruchommy grę, aby sprawdzić, czy na pewno wszystko działa. Przewiniemy sobie reklamę. Jak widać, w menu głównym mamy polskie napisy, polską czcionkę.
Jeden człowiek odmienił losy wielu set.
Filmiki są po polsku, więc możemy je przewinąć.
Aha, jesteś już. A ja
Jak widzimy, dubbing również się zgadza.
był.
Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że zostawisz pod spodem łapkę w górę oraz zasubskrybujesz mój kanał. Możesz także wejść na mojego fanpage'a, do którego znajdziesz link w opisie.